No bardzo się cieszę z, przede wszystkim z konkursu, ponieważ udało mi się zro- zrobić rekord życiowy, miałem bardzo dobrą serię.
Dzień dobry, Michał Krukowski, wasz szalony reporter bezpośrednio z Tokio. Dopadłem, to dobre słowo, naszego najlepszego młociarza na świecie, Wojtka Nowickiego. Powiedz, Wojtek, jak się czujesz w tej roli?
No na pewno na razie bardzo dziwnie, no jakoś tam do mnie nie dociera, że zdobyłem złoty medal Igrzysk Olimpijskich, bo wiadomo, jest to duże wyróżnienie dla sportowca. No bardzo się cieszę z, przede wszystkim z konkursu, ponieważ udało mi się zro- zrobić rekord życiowy, miałem bardzo dobrą serię. No i przy okazji udało się dzięki tym wynikom zdobyć złoty medal. Bardzo się cieszę także, że Paweł Fajdek zdobył brązowy medal, dwa medale dla Polski, czyli można powiedzieć, wiedziemy dalej prym w naszej konkurencji i oby tak dalej.
Z tego, co widzieliśmy na Facebooku, Paweł Fajdek raczej się nie cieszy z tej sytuacji.
No nie wiem, no mi mówił, że, że cieszy się, dla niego to także jest wygrana, no i mówi, że ma mobilizację do dalszej pracy, więc trzymajmy się tego.
Nie no, oczywiście jesteście, jesteście i rywalami, i kolegami, to, to, to jest rzecz jasna. Powiedz mi, bo w, w Rio de Janeiro kręciłeś nosem strasznie, nie podobał ci się, zdaje się, kolor krążka, który zdobyłeś. Czy teraz też uważasz, że coś mogłoby być lepiej w tym konkursie? Mo- mogłeś poprawić rekord Polski, może rekord świata, nawet przepisy nie zabraniają przecież.
Nie wiem, czy aż tak może bym mógł rzucać, ale wiadomo, zawsze może być trochę lepiej, gdzieś tam w technice szczególnie. No jeżeli chodzi o Rio, ja nie, nie to, że nie byłem zadowolony z medalu, ja bardzo się cieszyłem, że go zdobyłem, bo dla mnie to była wielka niespodzianka. Bardziej byłem zasmucony konkursem, że mi kompletnie nie poszedł, bo, bo byłem przygotowany, przy, przygotowany na znacz, znacznie dalsze rzucanie i, i gdzieś tutaj to była taka bolączka, no ale to już jest dawno i nieprawda, to już jest historia. Teraz odbyły się igrzyska w Tokio, e, Igrzyska Olimpijskie w Tokio, udało się zdobyć złoty medal i, i na tym trzeba się skupić. I bardzo się cieszę.
No najwię- największa laura dla sportowca.
Oczywiście.
Złoty medal Igrzysk Olimpijskich, natomiast rozumiem, że jest do czego dążyć. Następny, następny złoty medal, czego ci wszyscy na pewno życzą, z rekordem Polski, może z rekordem świata wobec tego.
No fajnie by było, ale to, to jest bardzo trudne.
Wojtek, nie, nie będę ci przeszkadzał, jesteś zmęczony, wiem, że, wiem, że też z, z, zagoniony, wywiady, nie wywiady, no osoba w tej chwili znana. Kogo, kogoś pozdrowić sobie życzysz?
Na pewno chciałbym przede wszystkim po-, pozdrowić moją żonę, moją rodzinę za, za to, że zawsze na, za mnie trzyma kciuki.
No i znosi to wszystko, te wyjazdy.
Tak, oczywiście chciałbym pozdrowić pana Rafała. Bardzo się cieszę, że on jest z nami i trzyma za nas kciuki, za całą ekipę.
I wszystkich, którzy trzymają właśnie za nas kciuki, nas dopingują, bo, bo to jest ważne, że mamy w was, was tak, bo mamy w was oparcie i obyście tak.
Fanów, kibiców, a nie było ich na trybunach.
Oczywiście, dlatego nawet przed telewizorami wiem, że docierają do mnie też dużo informacji, że przed telewizorami były też wielkie emocje, wszyscy trzymali za nas kciuki, nam, nam dopingowali i, i dziękuję wam za to bardzo i, i oby tak dalej i kibicujcie pozostałym członkom, bo my się, członkom naszej reprezentacji, bo, bo mam nadzieję, że jeszcze trochę, pa, parę medali dołożymy.
I oby, i oby w Paryżu wszyscy się, się spotkali na trybunach.
Tak jest, żeby już były, tak można powiedzieć, normalna formuła, żeby był ten doping, żeby stadion był pełny, bo, bo nie ma nic fajniejszego dla sportowca, można powiedzieć tak jak ja, że, że startuje się przy pełnym stadionie, gdzie jest właśnie wrzawa, jest doping.
Normalne. Oklaski na żywo.
Tak jest, to jest, to jest taka wisienka na torcie podczas startowania na takiej imprezie.
Wojtek Nowicki, dziękuję Ci ślicznie, życzymy powodzenia, dalszych sukcesów i spotykamy się gdzieś znowu na świecie.
Tak jest, dziękuję bardzo, do usłyszenia.